Witam. Dzisiaj chciałem Wam pokazać możliwości panelu Acuvox S567W. Jest to panel oparty na Androidzie z możliwością instalowania aplikacji. Jest on jednocześnie monitorem wideodomofonu, także są do niego stacje bramowe, można podłączyć tutaj, właśnie działa też jako wideodomofon. Obecnie w tej chwili stacja bramowa nie jest podłączona, więc nie pokażę Wam, jak działa wideodomofon, ale pokażę Wam, jak wygląda ten panel. W tym momencie zintegrowaliśmy ten panel także z aplikacjami, a najważniejszą aplikacją to jest Home Assistant. Dzięki niemu możemy sterować sobie różnymi elementami domu. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. W tym momencie jest podłączona jakaś jedna kamera, która jest przed domem. Mamy podgląd na to, co się dzieje przed domem. Mamy możliwość otwierania wszystkich rolet i zamykania wszystkich rolet. W tej chwili tego nie pokażę, bo w tej chwili wszystkie rolety, niektóre są jeszcze niedokładnie zamontowane, więc nie chcę tutaj czegoś popsuć. Mamy to zintegrowane także z systemem alarmowym. Tutaj mamy zakładkę dom, to jest zakładka ta główna. Mamy zakładkę rolety, gdzie możemy sterować oddzielnie każdą roletą góra-dół, pokazać jej procent zamknięcia. Mamy także zakładkę alarm. Możemy oddzielnie sterować strefą domową i oddzielnie sterować strefą garażową. Przełączę się jeszcze raz na zakładkę dom. Możemy także tutaj obejrzeć sobie stan dwóch bram garażowych, które są na dole. Ja może na razie otworzę jakąś sobie. W tej chwili tam nam otwiera się brama i jak widać wyświetliło nam się, że brama jest otwarta. Home Assistant ma bardzo wiele możliwości, także możemy tutaj dodawać różne integracje. W tej chwili ta integracja właśnie polega na zintegrowaniu go z roletami, a także z systemem alarmowym Integra. Pokażę Wam jeszcze tutaj w głównym panelu W głównym panelu mamy możliwość podglądu z kamer. Także widzimy tutaj cały budynek. Naraz możemy wyświetlać 4 kamery, a po przytrzymaniu możemy sobie wybrać inne kamery, na przykład, które są dostępne. To takie najważniejsze informacje. Oczywiście wszystkie aplikacje możemy instalować poprzez sklep Play. Jeżeli ktoś ma potrzeby jakichś innych aplikacji, to możemy sobie tutaj je zainstalować. Także najważniejszą tutaj funkcją to jest właśnie ten Home Assistant. Dzięki niemu mamy możliwość sterowania właśnie wieloma funkcjami w naszym domu, a przede wszystkim zintegrowania tego wszystkiego razem.